Witam serdecznie wszystkich fanów widzów w programie Futsal w Tarnowie. Ta kolejka była równie ciekawa co poprzednia, a teraz zobaczmy, jak to wyglądało w pierwszej lidze, a także obejrzyjmy zaległy mecz Topikaru ze Spawmarem. Ta kolejka zaczęła się niezwykle ciekawie, bo od meczu Panoramy z Gryfem Bożęcin. Po kilku minutach pomarańczowi przebili się przez linię obrony i zaaplikowali bramkę. Sprawcą Artur Barszcz. Później już drużynom było ciężko strzelić gola, aż w końcu Marcin Szczerba trafił, podnosząc wynik Panoramy, który utrzymali do końca połowy. Druga odsłona nie pokazała nic nowego. Panoramiczni po paru minutach dołożyli trzecie trafienie dzięki Marcinowi Gruszce. Gryfowcy próbowali wywalczyć gola, ale nie udało im się to i punkty zgarnęła Panorama. Lider znowu wygrał, a potwierdził to na koniec zawodnik Kamil Wilk.
Ciężko się grało, bo u nas braki kadrowe. Brakuje dwóch najważniejszych zawodników, jeden kontuzjowany już pół roku, a drugi niestety zawieszony na 10 meczy za powiedzmy brutalne faule, więc braki kadrowe. Ja jako nominalny bramkarz już od kilku meczy też wspieram chłopaków w przodzie. Niestety z tak silną drużyną jak Panorama nawet nie udało nam się strzelić bramki, więc wszystko mówi za siebie, wynik 4-0. Zabrakło konsekwencji w obronie. Umawialiśmy się, że staniemy, tak zwany postawimy autobus. No niestety, jeżeli piłkarz przeciwnej drużyny na trzecim meczu przyjmuje sobie piłkę i jeszcze pyta się bramkarza, w który chce stronę, to coś jest nie tak. No później wiadomo, że już utrata bramki, no to już się wiąże z otworzeniem się i niestety kolejna druga bramka. I tak broniliśmy się dzielnie, jak na takie braki kadrowe. Tabela pokazuje, jesteśmy na przedostatnim miejscu z tych drużyn, które grają. No dobrze, trzecie od końca. Walczymy o utrzymanie. Dzisiaj nie udało się zdobyć punktów, trudno. Co trzeba poprawić? Tak jak mówię, w obronie, no i skuteczność. W tym meczu nie udało nam się przez 30 minut strzelić bramki. Nawet nie było blisko, nie zrobiliśmy jakiejś klarownej sytuacji. No nic, pozostaje nam trenować obronę, no i atak, czyli podstawowe elementy gry w piłkę. Chciałbym pozdrowić chłopaków, żeby nam przez te ostatnie kolejki szczęście sprzyjało, bo przez cały sezon szczęście nas całkowicie omijało. Traciliśmy bramki w ostatnich sekundach, gdzie traciliśmy też punkty. Także chciałem pozdrowić chłopaków, no i nie wiem, mieszkańców gminy Bożęcin, no i przede wszystkim naszego kierownika Marcina Kwaśniaka, który dzisiaj nie mógł być, bo choroba go dopadła. Także tyle, no i wszystkich sympatyków futsalu.
Po tych ostatnich dwóch wpadkach no, trzeba było w końcu coś wygrać, chcąc się dalej liczyć w walce o mistrzostwo. No, w sumie nie tyle liczyć, co odskoczyć dalej i pewnie dążyć do tego celu. Czy próbowali chłopaki grać? Oni zawsze próbują grać, tylko jakoś coś w tym sezonie nie do końca im to wychodzi. Nie wiem, czy to przez braki kadrowe, czy ogólnie przez samą grę w tym sezonie.
No i poza tym starali się, walczyli dzielnie. Czy ostatnio żaden mecz nie jest łatwy w tej lidze, a zwłaszcza dla nas ostatnio, bo też ta gra tak jakoś do końca nam się idealnie nie układa. No dzisiaj już staraliśmy się kilka razy tą piłkę zagrać szybciej, no i to już to wyglądało tak jak wcześniej, aczkolwiek jeszcze czegoś brakuje, czyli jeszcze troszeczkę musimy poukładać, żeby do końca sezonu jeszcze zagrać lepsze spotkania. Wszystkich sympatyków futsalu, chłopaków z drużyny z pierwszej, z drugiej, no i wszystkich, którzy tylko chcą.
Tego wieczora proremowcy spotkali się z Lumaro. Od początku dokładali wszelkich sił, aby zwyciężyć, a przybliżyła ich do tego pierwsza bramka Krzysztofa Wrzoska. Chwilę później wynik Proremu podniósł Kamil Pawlak. 4 minuty przed końcem połowy Jarosław Hajduk dołożył trzecie trafienie, a prowadzenie to utrzymali do końca połowy. Druga odsłona zaczęła się pomyślnie dla Lumaro, gol Tomasza Malisiewicza. Nie cieszyli się nią zbyt długo, gdyż kilka minut po nim wpadł kolejny ze strony Proremu. Później drugą bramką dla Lumaro trafił Patryk Szatko, ale mimo to punkty przechwycił Prorem, strzelając na koniec z nogi Łukasza Kazika.
Bardzo ciężko się grało. My całkowicie osłabieni, oni tak samo. A jakoś żeśmy porobili te czwórki, bo ogromne kłopoty kadrowe jak i u jednych, i u drugich. I było to widać, że praktycznie jednymi czwórkami żeśmy grali. No wiadomo, że im w miarę upływu czasu drużyny opadły z sił, no i na końcu już było widać, że stworzyliśmy jeszcze dwie akcje i pewnie żeśmy zwyciężyli ten mecz. Grali na tyle, na ile mogli, wiadomo, że było ich praktycznie czterech, pełna czwórka, jeden rezerwowy, no bardzo ciężko się tak gra, jak drużyny dużo biegają, więc no w miarę upływu czasu każdemu sił brakowało, a jeden zawodnik w tej lidze to jest zdecydowanie za mało na zmianę, więc wyglądało to jak wyglądało. No udało się strzelić bramkę dzisiaj, bo dzisiaj tak akurat się złożyło, że musiałem grać z przodu, nie bardzo to mi pasuje, ale no, że było nas tak mało, więc musiałem tam się znaleźć i rozegraliśmy nawet ładną akcję sklepki, no i z formalności, z rzutu wolnego zostało tylko dołożenie nogi do pustej bramki. Dobrze, że wpadło. Chciałbym pozdrowić Kamila Pawlaka, bo dzisiaj ma urodziny, więc wszystkiego najlepszego od całej drużyny. Dziękuję.
Dlaczego się nie udało wygrać? No myślę, że głównie z powodu olbrzymich braków kadrowych. Na autostradzie utknął Sergiusz Kostecki, Lipiński za kartki. Nas było, można powiedzieć, czterech, ja tylko na zmianę, więc prawie można powiedzieć, że praktycznie gołą czwórką chłopaki musieli grać. W trakcie meczu Oślęzak, kontuzja, więc no można się było tego spodziewać, że tak ten mecz będzie przebiegał, mimo tego, że coś tam walczyliśmy, no to no brakło po prostu sił, tak? Kiedy był pełny skład, te dwie czwórki, to myślę, że wynik był zgoła odmienny. No, mieli trzech na ławce, to wystarczyło na nasz praktyczny brak ławki, można powiedzieć.
I co, no z przymusu, że tak powiem, tracimy po raz kolejny punkty, bo no, kadra się rozsypała, tak? To jest główna przyczyna tego, że nie udaje nam się wygrać tak jak tydzień temu. Chłopaki przegrali tak samo ze Spawmarem, no i no, braki kadrowe, to w tym bym upatrywał. No i chłopaki walczyli, mogli, Adrian z kontuzją biegał, ile mógł, nawet było widać, że no, z grymasem bólu na twarzy, ale biegał. Także że szacunek za to, że chcieli chłopaki walczyć. No cóż, no nie udało się, tak. Co z tego, że bramka jakoś tam szczęśliwie udało się tą piłkę kopnąć po strzale Szymona Adamskiego, więc dość szczęśliwa bramka. Potem dołożył drugie trafienie Szatko. Wcześniej jeszcze było spojenie Adamskiego, wtedy byłoby 3-2. Myślę, że ten mecz mógłby jeszcze jakoś się rozstrzygnąć, może na naszą korzyść. No i to mimo to, że jakoś tam się tą bramką udało strzelić, to nie ma powodów do radości, bo nie ma się z czego cieszyć. Przegrywałem mecz i to w słabym stylu, z powodu po prostu braku siły. No Tomka Lipińskiego i Sergiusza Kosowskiego.
Kolejne spotkanie rozegrało się pomiędzy akademikami i spawaczami. Zaraz po rozpoczęciu meczu AFT zaaplikowało dwa trafienia. Pierwsze za sprawą Michała Sińczaka, a drugie dzięki Miłoszowi Chudobie. Chwilę potem Spawmar odwdzięczył się w postaci gola Jarosława Urasińskiego. Do końca połowy spawaczom nie udało się wyrównać i Akademia nadal prowadziła. W ostatnich 15 minutach obraz gry nie uległ zmianie, zawodnicy walczyli z całych sił. W końcu wcześniej wspomnianemu spawaczowi Urasińskiemu udało się doprowadzić do remisu i na boisku było jeszcze bardziej zacięcie. Spawmar do końca pojedynku grał w osłabieniu, ale mimo to trafili z rzutu karnego i wygrali to spotkanie.
Tak naprawdę nie wiemy się, czy śmiać, czy płakać, bo teoretycznie mecz, który powinniśmy rozstrzygnąć na swoją korzyść. Mamy cały czas mecz pod kontrolą, a w ostatniej fazie gubimy punkty. Mieliśmy jakieś założenie na drugą połowę i raz ono wychodziło, raz nie, ale chcieliśmy troszeczkę zagrać wyżej. Wszystko byłoby fajnie, gdyby nie jakieś nasze klopsy. No ale trudno, no. <laughs> Szczególnie rozbawiła nas sama końcówka, gdzie mamy ten, mamy piąty faul i niestety musimy się bronić przed przedłużonym i to taki przedłużony ważny, tak na 3-2, ale jakoś tak powiem szczerze, że dzisiaj myślę, że schodzi z nas powietrze tego sezonu, bo czujemy się, nie jesteśmy pewni jeszcze utrzymania, ale że czujemy się coraz bliżsi tego utrzymania. Gratuluję Spawmarowi, bo grali z jedną zmianą i dzielnie się bronili, nie mówiąc o tym, że zaaplikowali nam 3 bramki, co w tej rundzie nieskromnie powiemy, że strzelić nam 3 bramki to jest wyczyn. Teraz musimy walczyć o jak najlepsze miejsce, bo w dalszym ciągu nie jesteśmy jeszcze niczego pewni, a chcielibyśmy być w tej dziesiątce na przyszły sezon, więc robimy swoje. Pozdrawiam przede wszystkim ludzi, którym leży na sercu dobro i rozwój tarnowskiego futsalu.
I z tej strony również apeluję do wszystkich sponsorów, do wszystkich ludzi, którzy są decyzyjni w mieście i nie tylko, aby pomyśleć może o tym, że Tarnów z tak długą już tradycją futsalową, z tyloma zawodnikami grającymi w futsal, zasługuje na to, żeby mieć drużynę na szczeblu ogólnopolskim, co najmniej na pierwszą ligę. Uważam, że stać nas, by mieć zespół i stać nas personalnie, i stać nas, uważam, powinno finansowo. Więc to jest moje pozdrowienie i apel.
Weszliśmy chyba w mecz troszeczkę ospale, znaczy no nie troszeczkę. Zdecydowanie to było ospałe wejście w grę. Nie wiem, czy minęło parę minut, już przegrywaliśmy 2-0. No z czasem tak się nawet czuło na parkiecie, że grało się dużo lżej. Tak jakby chyba za bardzo uwierzyli, że już mają wygraną w kieszeni i z minuty na minutę stwarzaliśmy coraz groźniejsze sytuacje, no a co za tym szło, tak samo bramki. No i w ostateczności udało się ten mecz dzisiaj wygrać. Tak jak mówię, z minuty na minutę wydawało mi się, że ich tempo opada i robili nam coraz więcej miejsca. Nie wiem, wydawałoby się to tak, jakby nie wytrzymali tempa meczu, choć nie chce mi się w to wierzyć, bo to młode chłopaki bardzo wybiegane, ale tak to wyglądało w przebiegu gry. My coraz częściej dochodziliśmy do sytuacji bramkowych, no mieliśmy jeszcze poprzeczki. Sytuacji naprawdę mieliśmy w drugiej połowie, myślę, więcej. W pierwszej graliśmy słabszą połowę, ale jak to się mówi, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. No na pewno chłopaków, którzy dzisiaj znowu zostawili kawał dobrej roboty na boisku. No, drużynę przeciwną za dosyć fair walkę i wszystkich, którzy by chcieli być pozdrowieni.
Topiker podjął walkę z Westą. Tuż po rozpoczęciu meczu Seledynowi celnie zaatakowali, a sprawcą był Daniel Przydział. Później zawodnicy szli łeb w łeb i nikomu nie udawało się oddać strzału. Pierwsza połowa zakończyła się więc 1-0. W drugiej Topikerowcom znowu się poszczęściło. Gol Mariana Kołodzieja, dzięki czemu byli na dwubramkowym prowadzeniu. Chwilę po nim znany Przydział zdobył trzecie trafienie, po czym Damian Świątek i Daniel Bielak dołożyli kolejne, czym zapewnili sobie zwycięstwo. 2 minuty przed końcem Westa celnie strzeliła po raz pierwszy dzięki Bartoszowi Sołtysowi. Jednak po tym Seledynowi znowu zaatakowali, dzięki czemu zdobyli 3 cenne punkty mimo drugiej bramki Westy.
Westa jest dość młodą drużyną, więc to bieganie tam jakieś jest, natomiast no, jak wynik pokazuje, no, Westa jest taką drużyną lekko rozwiązłą. Znaczy trzyma dobrze fason do pewnego momentu, a później już tak jakby popuszcza. Nie no, te bramki to już tak przy wyniku chyba 5-0 czy 6-0 te bramki tam dla nich wpadły dwie na sam koniec. No mają tam co najmniej dwie takie armaty, no potrafią strzelać i wygrywać, jak się okazuje. No ale to nie wystarczyło na dobrze dysponowany Topiker.
Z czego się cieszę. Nie? Dostałem piłkę, no zostałem sam na sam z bramkarzem, poszło między nogami. Cieszę się z tej bramki, bo jak mówię, każda bramka w tej chwili we współczesnej lidze strzelona, to cieszy mnie tak, jakbym strzelił 5 na raz, no bo już te czasy, kiedy mogłem już strzelać, strzelałem więcej, no minęły. Widowisko przez chwilę, na początku ten mecz tam był, powiedzmy, na jakimś tam wyrównany był, powiedzmy, jeśli chodzi o wynik, natomiast nie o grę, no bo tam już w pierwszych sekundach mieliśmy sytuację i 3-0 powinno być, było 1-0, ale powinno być 3-0 tak naprawdę już w pierwszych dwóch minutach. No Westa no, nie miała dzisiaj za bardzo tam wiele do powiedzenia, no tak wyszło. No. Życzymy im sukcesów w kolejnych meczach. Pozdrawiam polskie koleje państwowe, czy jak to się tam nazywa, za to, że mi się tłuką codziennie za domem i maszynistów pozdrawiam z tego PKP na trasie Kraków-Medyka. Mówi się, że trąba maszynisty to jest takie jego ego. I po prostu większy gupol tą trąbę ma bardziej taką porąbaną. Niektórzy mają już takie te sygnały, jakby batorem płynęli, a muszę przypomnieć, że Tarnów nie ma dostępu do morza. Także pozdrawiam PKP całe. Niech się im te szyny rozkręcą. Dziękuję.
W ostatnim spotkaniu Rock'n'Roll rywalizował z Lechtorpedą. Pysi od początku dotrzymywały kroku przeciwnikom. Po dłuższym czasie Leszek Janicki w końcu zdobył gola dla Rocka. Chwilę po tym Lechtorpeda wykorzystała rzut karny i dzięki Piotrowi Bobakowi wyrównała. W ostatniej minucie wcześniej wspomniany Bobak dał prowadzenie białym. W drugiej połowie Rock po kilku minutach walki zdobył wyrównującą bramkę za sprawą Rafała Bryla. Chwilę po nim znany Janicki trafił na 3-2, a wynik ten utrzymali do końca i zgarnęli 3 punkty.
No, Lech Torpeda dzisiaj gra z bardzo dużym zaangażowaniem. Grali też nasi przeciwnicy dobrze w polu piłką, operowali dosyć, dosyć szybko, pomimo że to jest drużyna z dolnych rejonów tabeli. No, zaskoczyła nas grą im plus na pewno. Gratuluję. Pomimo tego, że przegrali. <laughs> No, grało się dosyć ciężko, no, przegrywaliśmy 2-1. Nie udało się wyciągnąć na 3-2, ale trzeba było niemało energii, sił włożyć w ten mecz, tym bardziej, że graliśmy dzisiaj osłabieni. Pozdrawiam tu naszych kolegów Darka i Jarka. Trochę nasza siła ofensywna na tym traciła, no ale tak jak powiedziałem wcześniej, udało się zainkasować 3 punkty. To znaczy obydwie bramki były z typu sytuacji sam na sam. Jedną dostałem piłkę z głębi pola od Bartka Klepackiego i strzeliłem obok bramkarza, A drugą też biegnąc od środka boiska, też sam na sam, również obok bramkarza. No udało się. Mogłem jeszcze chyba ze dwie strzelić co najmniej, ale w tamtych sytuacjach byłem mniej precyzyjny. Pozdrawiam wszystkich tutaj chłopaków ze wszystkich drużyn z futsalu, wszystkich ludzi z futsalem związanych.
Było blisko, prowadziliśmy 2-1 i wydawało się, że jest szansa na zwycięstwo, ale niestety chłopaki z Rock'n'Rolla się mocno postawili i z nami wygrali. No i przede wszystkim grają dosyć twardo w obronie, są skuteczni, także ciężko się dopchać do pobliżu bramkarza. Także dużo też biegają, są wysocy wszyscy, także ciężko się z nimi gra. Nie da się ukryć. Myślę, że dzisiaj nam trochę zabrakło szczęścia, bo zaangażowanie było, sytuacje były. Natomiast brakło trochę szczęścia pod bramką, żeby z 2-1 zrobiło się 3-1. Mieliśmy te trzy sytuacje, takie stuprocentowe, ale niestety żadna nie wpadła, a później przeciwnicy wyrównali, strzeli trzecią i tak się skończyło. No myślę, że pozdrowić dzisiaj wszystkich chłopaków z Rock'n'Rolla i gratuluję im zwycięstwa.
Zaległy mecz z Topikarem Spawmar oddał walkowerem z powodu zdekompletowania drużyny. Popatrzmy teraz na wyniki oraz na tabelę pozostałych lig. Najwięcej waszych głosów zdobył gol Bartłomiera Kierońskiego z drużyny Torpedy. A teraz przyjrzyjmy się bramkom tego tygodnia. A ja przypominam, że głosować możecie pod facebookowym postem. Na dzisiaj to wszystko. Bądźcie z nami za tydzień w środę już o godzinie 20:15 oraz śledźcie nas na stronie imav TV, a także na naszej facebookowej stronie.